Znajdujemy się w kancelarii DWF na spotkaniu zorganizowanym przez Polski Związek Pracodawców Budownictwa, na którym zebrali się eksperci rynku budowlanego, którzy omawiają i szukają rozwiązań sytuacji, która w tej chwili nas spotkała, czyli gigantycznemu wzrostowi cen materiałów i problemowi z kadrą ukraińskich pracowników, którzy wyjechali bronić swojego kraju. Wszyscy mówimy jednym głosem. Każdy z nas ma podobny problem. To nie jest rzecz, która dotknęła tylko i wyłącznie pojedynczych firm, tylko dotknęła to absolutnie każdego uczestnika procesu budowlanego. Wszyscy dążymy do tego, żeby podzielić się tym ryzykiem, które jest przed nami, czyli nierentownymi kontraktami, które są spowodowane ogromnym wzrostem cen materiałów i odpływem kadry ukraińskiej z Polski. Mogę powiedzieć, że absolutnie wszystkie scenariusze rozważamy. To jest oczywiste, że każda z naszych firm, wszystkie osoby, które tutaj są, mają zespoły i prawników, i kosztorysantów, i ludzi, którzy szukają optymalizacji wszystkich możliwości. Zejście z budowy dla mnie to jest rzecz absolutnie ostateczna i no, zakładam przy moim, to już nie jest optymizm, tylko bardziej taki realizm, że nie będzie takiej konieczności, ale absolutnie wszystkie scenariusze są przez nas rozważane. Inwestorzy doskonale wiedzą, że nie wybudują tego taniej, będą na pewno mieli inwestycję zrealizowaną dużo, dużo później. Teraz jestem po wielu rozmowach, to już wiem, że to zrozumienie, które jest u inwestorów, powoduje to, że tego scenariusza ostatecznego nie będziemy zmuszeni z niego skorzystać. Troszeczkę muszą zamawiający zmienić podejście do wartości inwestycji, którą robią. No, na dzień dzisiejszy nikt z nas nie jest w stanie zagwarantować ceny końcowej naszej realizacji. Coś, co jeszcze kilka lat temu było normą. My pracowaliśmy w ramach cen ryczałtowych, nikt nie mówił o indeksacji. Przerwanie inwestycji nie służy nikomu. Wykonawca będzie miał wiele kłopotów, bo to są sprawy prawne, finansowe, bankowe, różnego rodzaju ryzyka, które ma w przypadku zejścia, a inwestor no, nie ma dokończonej inwestycji. Na pewno nie będzie ta inwestycja dokończona w czasie i na pewno nie będzie dokończona w budżecie, który zakładał pierwotnie.